Pozwól, że zadam Ci kilka pytań. Pytanie numer jeden. Czy czujesz, że w Twojej relacji brak jest partnerstwa? Brak partnerstwa to poczucie braku szacunku, zaangażowania i wsparcia. To sytuacja, kiedy jedna strona traktuje drugą z wyższością, decyduje lub wywiera wpływ na decyzje w kluczowych kwestiach związku. A może czujesz się kontrolowana, kontrolowany? Pamiętaj, że osoba toksyczna potrzebuje ustawicznej kontroli ciebie, twoich emocji, uczuć, jak masz się zachowywać, a nawet ubierać. Nierzadko potrzebuje kontrolować twoje finanse oraz osoby, z którymi wolno lub nie wolno ci się spotykać. A może czujesz, że druga osoba przerzuca na ciebie winę? Nie pozwala, aby ktokolwiek mógł podważyć jej wizerunek, żeby nie okazało się, jaka jest naprawdę. Czy twój partner robi z siebie ofiarę? Gra słabą, bezsilną osobę, by wykorzystać twoją dobrą wolę, twoje instynkty ochronne, poczucie moralności i obowiązku, co sprawi, że zlitujesz się i chętnie mu pomożesz, zgadzając się przy okazji na jego manipulację? A może czujesz się deprymowana, deprymowany? Pamiętaj, że osoba toksyczna często żartuje, krytykuje w taki sposób, by ofiara poczuła się gorsza i bardziej niepewna siebie, a to zdecydowanie ułatwia mu manipulację. Czy ty lub twoje zachowania, osiągnięcia są deprecjonowane? To polega na wmawianiu drugiej stronie, że jest niewystarczająco dobra, coś jest z nią nie tak lub że nieważne jak się stara i tak nic z tego nie wychodzi. Czy doświadczasz gaslightingu? To jedna z najbardziej podstępnych taktyk manipulacyjnych, ponieważ działa poprzez wypaczanie i podważanie twojego poczucia rzeczywistości. A może zauważasz triangulację? To technika polegająca na wciąganiu w manipulację osób trzecich. A może zauważasz latające małpy? To również osoby spoza relacji wysyłane w celu dopełnienia manipulacji. Często posługują się oskarżeniami, nieprzychylnymi opiniami zasłyszanymi właśnie od manipulatora. A może czujesz, że jesteś angażowana lub angażowany w gierki drugiej strony? Ta metoda to hoovering, niewinna zaczepka w formie tekstu lub es em esu, który ma na celu wciągnąć cię z powrotem w toksyczną rozmowę, sytuację lub związek. Takie angażowanie może mieć miejsce po zakończeniu relacji lub w trakcie jej trwania. A może doświadczasz kampanii oszczerstw? To działanie, podczas którego osoba toksyczna rozpowszechnia plotki i zwyczajnie kłamie na twój temat. Czy masz wrażenie, że jesteś lub stałaś się nadmiernie czujny? Nadmierna czujność to stan często doświadczany przez ofiary przemocy psychicznej. Taka osoba staje się irracjonalnie uważna, aby poradzić sobie z chaotycznym zachowaniem sprawcy i często fizyczną i emocjonalną przemocą. Jeśli przynajmniej na kilka pytań odpowiedziałaś lub odpowiedziałaś twierdząco, to sygnał, że najprawdopodobniej jesteś w toksycznym związku z osobą, której zachowanie jest charakterystyczne dla osób z zaburzeniem osobowości. Pełen test dostępny jest na naszej stronie w w w kropka liberos kropka p l ukośnik test. Zapraszam do jego rozwiązania i umówienia się na bezpłatne konsultacje. Dziękuję.